Witam Was bardzo pięknie w moim ogrodzie. Czasami w życiu ogrodnika lub właściciela tarasu czy balkonu zdarza się coś, co bardzo mile go zaskakuje, na co nie czekał, ale jest to wydarzenie bardzo przyjemne i wyjątkowe. W dwóch ostatnich filmach na kanale pokazałam Wam, jakie mam nowości w ogrodzie, co ciekawego posadziłam i gdzie. Ale tym razem pokażę Wam coś, co i mnie zaskoczyło. I zaraz o wszystkim Wam opowiem. Od paru dni mamy w Polsce już jesień, a w ogrodzie ona kojarzy się z kwitnącymi trawami ozdobnymi, których ja mam w ogrodzie kilka odmian. I kiedy patrzę teraz na kwitnącą rozplenicę japońską, a w jej tle na Miskanta malepartusa, to sama nie mogę uwierzyć w to, co razem z wami widzę. Bo ten bordowy kolor pośród tych kwitnących traw to nic innego jak kwitnąca bordowa lilia. Tak, lilia, nie pomyliłam się. Lilie kwitną zazwyczaj od czerwca do sierpnia, ale najczęściej na przełomie czerwca i lipca. I to przez 2 tygodnie tylko, gdy zapewnimy im odpowiednie warunki, bo to są kwiaty słońca, uwielbiają stanowiska słoneczne lub też lekko zacienione. Natomiast grunt powinien być wilgotny, żyzny i przepuszczalny. Pod koniec lipca zrobiłam przemeblowanie w moim ogrodzie i wtedy uporządkowałam wszystkie moje lilie. Zostawiłam te, na których mi bardziej zależało, przenosząc je jednocześnie na nowe miejsca. Potem byłam zdziwiona, że nadal dobrze i długo kwitły, to znaczy, że zrobiłam to prawidłowo. Ale w tym czasie kupiłam takie, które mi się spodobały i które chciałam mieć u siebie. Kupiłam wówczas 3 odmiany lilii po 3 cebule z odmiany. Jedną z tych odmian dostałam już kwitnącą w donicach, czym byłam bardzo mile zaskoczona. Posadziłam je wszystkie na miejscach docelowych, bo remont w moim ogrodzie był już zakończony i te kwitnące lilie kwitły i cieszyły oko jeszcze przez kilka ładnych dni. Natomiast te inne cebule posadziłam na miejscach docelowych i zupełnie nie sądziłam, że coś z tego będzie jeszcze w tym sezonie.
Sadząc te cebule do gruntu, pomyślałam sobie, że zaczekają już w tym gruncie do przyszłego sezonu. Ale one po pewnym czasie zaczęły kiełkować i rosnąć. Ale nawet wtedy pomyślałam sobie, że przyjdą niższe temperatury we wrześniu i pomimo, że urosną nieco, to nie będą miały żadnych szans na dalszy wzrost, a już na pewno nie zakwitną w tym sezonie. A tu proszę bardzo. Wszystkie te trzy cebule wyrosły piękne, mają okazałe pąki i cudownie duże kwiaty w kolorze bordo. A do tego pachną wspaniale, jak to lilie. A ja dzięki nim czuję się fantastycznie. I uwierzcie mi na słowo, że jest tutaj magicznie, lipcowo, tak jak w połowie lata. Czy to nie wyjątkowo zaskakujące wydarzenie? Dzielę się tymi obrazami z wami, byście także poczuli się radośnie, cudownie i wakacyjnie. Wracajcie tu, by mieć wspaniały dzień. Jest to odmiana Tarango, więc jeśli wam się podoba, to poszukajcie dla niej miejsca w swoim ogrodzie słonecznego. Ale z sadzeniem wstrzymajcie się nawet do późnego listopada, bo wtedy lilie zakwitną nieco później, ale z pewnością będzie wtedy dłuższy dzień i być może więcej słońca, więc i efekt będzie dużo ładniejszy. Ta trzecia odmiana jest jeszcze w pączkach, bo wykiełkowała nieco później, ale być może jeszcze zakwitnie, bo temperatury są prawdziwie letnie. Jeśli tak się stanie, to Wam oczywiście pokażę. A jest to odmiana Marlon, różowa o jasnych brzegach i bardzo pachnąca. I ta odmiana mi się też bardzo podoba. Kwitnące lilie o tej porze roku to znak, że klimat się zmienia. Ale jak pamiętacie, wiosna na początku była dosyć długo zimna, potem dopiero się zrobiło ciepło i wiosennie. Więc jakoś wszystko się przesuwa. Być może dlatego, że przesuwa się też biegun. Ale na to wpływu raczej nie mamy i mieć nie będziemy, więc obserwujmy i cieszmy się z tego, co jest. A tutaj, jak widzicie, zakwitła ponownie w tym sezonie trytoma. U mnie jest ta roślina od poprzedniego roku dopiero, a w to miejsce przywędrowała dopiero pod koniec lipca. I wtedy po raz pierwszy zakwitła. A kiedy ją obcinałam, to także nie myślałam, że zakwitnie jeszcze w tym sezonie drugi raz. I to jest dla mnie także kolejny prezent od natury, bo jest to znak, że tej roślinie jest tutaj bardzo dobrze, pomimo tego, że hasały w tym miejscu przez dłuższy czas nornice. Ale jak wiecie, już ich nie mam w ogrodzie, bo zastosowałam środek o nazwie Kretomax. I jak widzicie, zadziałało. Trytoma kwitnie i rozrasta się przepięknie.
W samym środku lata kwitła dużo ładniej, choć krótko, bo była przesadzana. Natomiast teraz widzę, że ma ładne przyrosty, bo jest to stanowisko idealne dla niej. Jest słonecznie, ciepło i wilgotno. A ponieważ trytomy kwitną od czerwca do września, więc teraz nie jest to żaden przypadek, że zakwitła. Jednak dla mnie jest to duże zaskoczenie, z czego mam wielką radość. Trytomy kwitną od czerwca do września, szczególnie w lipcu i w sierpniu, czyli w połowie lata, więc mogę się spodziewać, że w przyszłym sezonie będzie tutaj las pomarańczowego koloru, który bardzo mi się podoba. Jesienią zapewnię trytomie okrycie ze stroiszu, więc myślę, że przetrzyma naszą polską zimę, która jest coraz łagodniejsza. Te trzy zawilce japońskie w tym miejscu dopiero się ukorzeniają, więc i kwitną nie tak obficie, jak powinny, choć mają, jak widać, sporo pąków, a kilka kwiatów już przekwitło. Jednak ta roślina się naprawdę to dopiero rozkręca, bo kwitnie do pierwszych przymrozków. Dawniej miałam taką odmianę, która była biała, ale ona tak była inwazyjna, że bardzo jej nie lubiłam. Dlatego teraz postawiłam na kolor. Miał być wprawdzie fioletowy, jest różowy, ale i tak jest super, bo zawsze mogą przecież być jakieś pomyłki. Więc może za rok liczę na to, że będzie ten właściwy kolor fioletowy. Ale już teraz podziwiam te młode byliny, bo już za rok będą nieco starsze, tak jak każdy z nas. Posadziłam je obok rozchodników okazałych, które teraz są w pełni kwitnienia. I stoję tu w słońcu, a wokół mnie fruwają pszczoły i to często w dużych ilościach. Ale tak są skupione na swojej pracy, że omijają mnie szerokim łukiem i skupiają się wyłącznie na swoim przysmaku. Ja wcale ich nie interesuję, więc mogę teraz spokojnie je obserwować z bliska. Może wezmę zaraz szkło powiększające, by zobaczyć, jak to wygląda w dużym powiększeniu. A to jest ryż ozdobny, który w tym roku posadziłam po raz pierwszy. Na początku roślina miała zielone liście i rosła niezwykle wolno, ale gdy się dobrze ukorzeniła, mocno przyspieszyła i pojawiło się coraz więcej liści. A później one ściemniały i teraz wyglądają bardzo efektownie.
Bardzo lubię nowości w ogrodzie, a więc pomimo tego, że jest to roślina jednoroczna, to zdecydowałam się ją mieć. A teraz zobaczcie, pojawiły się u niej grona jadalnych ziaren, które później zbiorę jako nasiona i wysieję je wiosną, bo bardzo mi się podoba ta roślina. Kwitnie w naszych warunkach do pierwszych przymrozków, a teraz są temperatury bardzo wysokie, więc myślę, że będzie to naprawdę bardzo długo. Taki ryż ozdobny dobrze by wyglądał przy oczku wodnym, ale ja niestety nie mam aż tyle miejsca. Natomiast myślę o niewielkim zbiorniku, o misie takiej dużej, która będzie lustrem wodnym i wokół niej byłby ten ryż. Czy ten pomysł podoba Wam się? Napiszcie w komentarzach. A ta góra zielonego kopru to moje kosmosy, które wysiałam w połowie lipca. Podobnie zresztą jak rok temu. Ale tym razem te okazy są zdecydowanie większe i kwiaty mają dużo większe. Jednak w tym sezonie zaczęły kwitnąć nieco później. Na szczęście wrzesień przypomina sierpień, więc dzięki temu podziwiam tę jednoroczną roślinę tak popularną w starych ogrodach. Ja wiosną kupiłam dwie sadzonki kosmosów, ale jakoś mi zmarniały i nie dotrwały dosyć za długo. Dopiero gdy je sama wysiałam, są tak okazałe i mają tak dużą ilość pąków. Te kosmiczne kwiaty przepięknie wyglądają na wietrze, bo są lekkie, delikatne i zwiewne, więc polecam je nawet wtedy do ogrodu, gdy wszystkie rabaty są wypełnione po brzegi, tak jak u mnie jest w tym roku. Zachęcam Was gorąco do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górze i przemiłe komentarze. A teraz na koniec pokażę Wam mojego klematisa, bo chciałam mieć ścianę kwiatów na pergoli i powoli to moje marzenie się spełnia. A więc i Wam życzę przepięknych marzeń oraz ich spełnienia. Miłego dnia. Cześć!